Festiwal Muzyki w Pożajściu. Dwudziesta ósma edycja wydarzenia zakończyła się premierą opery Król Roger polskiego kompozytora Karola Szymanowskiego. Witalis Masienas.
Przestronna przestrzeń klasztoru w Pożajściu wydaje się stworzona dla koncertów plenerowych. Litewską premierę Króla Rogera Karola Szymanowskiego na uroczyste zamknięcie festiwalu muzycznego przygotowała Litewska Państwowa Orkiestra Symfoniczna.
Labai graži
Muzyka Szymanowskiego jest piękna, ale też niezwykle skomplikowana. Myślę, że jest to synteza dramatyzmu, fabuły koncepcyjnej i genialnej muzyki. To dla mnie nowe i trudne doświadczenie.
To pierwsze wystawienie Króla Rogera na Litwie. Realizacja opery wymagała kilkumiesięcznych prób i przygotowań.
His music is
Najtrudniejsze w wykonaniu jest oddanie delikatności muzyki Szymanowskiego. Jest ona subtelna, bardzo romantyczna i dramatyczna.
Festiwal Muzyczny w Pożajściu to jeden z największych festiwali muzyki klasycznej na Litwie. Na jego program składają się utwory muzyki kameralnej, współczesnej, jazzowej i akustycznej. Przez całe lato organizowanych jest około czterdziestu koncertów.
Przychodzą całe rodziny z dziećmi, słuchają muzyki klasycznej. To jedyny i najlepszy sposób, aby poznać muzykę klasyczną i pokochać ją.
Vadovaujuosi savo
W doborze repertuaru kieruję się przede wszystkim swoim gustem muzycznym oraz instynktem.
stengiuosi atsižvelgti, aišku,
Staramy się wykonywać rzadkie utwory.
W ciągu prawie trzydziestu lat istnienia festiwal stał się okazją dla młodych muzyków, aby koncertowali na scenie wraz z mistrzami gatunku, najsłynniejszymi solistami i zespołami zarówno z kraju, jak i z zagranicy. Witalis Masenas, Infowilno.